Jak zamienić codzienne nerwowe sytuacje na oazy spokoju i satysfakcji? Jakżeż często znajdujemy się w sytuacji, kiedy jesteśmy zaskoczeni tym, że musimy na coś czekać. Czekać o wiele dłużej niż przewidywaliśmy, ewentualnie w ogóle nie przewidywaliśmy, że będziemy czekać. Stanie w korku. Jak uczynić, aby jazda samochodem przez pół godziny, przez godzinę nie była takim jałowym czasem? Jak wreszcie uczynić, aby takie luki czasowe, wolne przepływy wykorzystać, ale nie chodzi o to, aby zmaksymalizować efekt, że non-stop pracujemy, coś robimy i tak dalej, bo w końcu odpoczynek też nam się od czasu do czasu należy, więc taka luka może być chwilą spokoju. Ale być może obrócić tę lukę w coś niezwykle pozytywnego. Podam Ci trzy sposoby, a sam sobie dopiszesz następne dziesięć na to, aby w sposób prosty użyźnić swoją codzienność czymś, co spowoduje uśmiech na twarzy. Powiem Ci, w jaki sposób ja daję sobie radę z takimi chwilami, kiedy mam na coś czekać. Jestem właścicielem organizera. Organizer a to element, który jest częścią składową systemu zarządzania czasem. To nie jest zwykły kalendarz. To jest pewien sposób myślenia. To jest pewien sposób kontrolowania swojej rzeczywistości. To jest pewien sposób organizacji swojego czasu, swojej myśli, swojego skupienia. To także jest coś, co daje mi niezwykłe czasami poczucie swobody, luzu, daje mi też możliwość bycia spontanicznym. Kiedy nagle ląduję w jakiejś kolejce, gdzieś stoję, nie mogę się ruszyć, muszę na coś poczekać. Kiedy dysponuję organizerem, ty dzisiaj dysponujesz telefonem. Wtedy zazwyczaj zagłębiam się właśnie w ten organizer po to, aby wykorzystać ten czas na przeglądnięcie sobie tego, co jest istotne, na przemyślenie różnego rodzaju punktów, na uporządkowanie sobie przyszłości tematów, którymi powinienem się zająć i tak dalej, i tak dalej. Jedziesz pociągiem, jedziesz autobusem. Co możesz zrobić? Możesz wykorzystać ten czas na organizowanie sobie tego, co nastąpi później, na przemyślenie. Nie wiem jak ty, ale moje odkrycie jest takie, że kiedy nie jestem w swoim codziennym otoczeniu, bo gdzieś czekam na coś, jestem w stanie łatwiej wyłączyć się ze wszystkiego. Wtedy także przychodzi moment kreatywnego myślenia. Czyli kładę sobie na wokandę codzienności jakiś temat i zaczynam sobie rozbudowywać strukturę rozwiązywania problemu, po prostu zastanawiać się nad tym, jak z tym sobie dać radę.
To jest możliwe, jeżeli dysponuję pewnym narzędziem. My dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że włączamy telefon. No i co bardzo często się dzieje? Facebook, różne inne narzędzia i bardzo często spędzamy czas nad czymś, co jest mało istotne. No, można grać w grę. Jeżeli jesteś zmęczony, a chcesz odpoczywać, to jak najbardziej. To jest też sposób. Ale zamiast skupienia się na czymś, co nie przyniesie mi satysfakcji, może warto właśnie wykorzystać fajnie ten czas. Tyle, że mentalnie muszę się do tego nastawić. W momencie, kiedy jestem w samochodzie, to już jest druga sytuacja. Wsiądę do niego i jadę, na przykład czterdzieści minut w korku. Ewentualnie w ogóle wybieram się gdzieś, tak jak ja jutro będę jechał około półtorej godziny z Warszawy do a, y, miasta Łask. Jeżeli ja wsiądę, jadę i nagle wpadnę na pomysł, a może by coś pożytecznego w tym czasie zrobić? No wiadomo, że przecież jak jadę, no to nie będę pisał, notował i tak dalej. Ale co mogę zrobić? Mogę rozmawiać z systemem, który nagrywa i kreować sobie pewne pomysły. Ale mogę także włączyć audiobook i słuchać tego audiobooka. No ale żeby to zrobić, warto sobie to wcześniej przygotować. A więc wyobraź sobie teraz, że przygotowujesz sobie takiego audiobooka i niekoniecznie planujesz, kiedy go będziesz słuchać. Ale przygotowujesz po to, aby kiedy wsiądziesz do samochodu, mieć to przygotowane. To w języku angielskim w systemie zarządzania czasem nazywa się physical setup, czyli ustawiasz sobie sprawy tak, aby były gotowe, kiedy przyjdzie na to czas. Ale istnieją takie momenty, kiedy wiesz o tym, że będziesz na przykład czekać dziesięć piętnaście minut. Jesteś w takim miejscu, że możesz swobodnie rozmawiać albo możesz na chwileczkę wyjść. Wiecie, na to jest, na co jest super moment? Na to, żeby w telefonie przeglądnąć sobie kontakty albo w swojej głowie z tymi osobami, do których dawno nie dzwoniłeś, nie dzwoniłaś. A dobrze by było zadzwonić. To jest ta ciocia, która już ma trochę lat albo wujek, a nie masz z nimi zbyt dużego kontaktu. To może ten dodatkowy telefon do swojej mamy, bo zbyt rzadko do niej dzwonisz. A może warto zadzwonić do kogokolwiek, przyjaciela, znajomego i tak po prostu powiedzieć, wiesz co, dzwonię tak zapytać, co u ciebie. Jakżeż to jest przyjemne, a nie wtedy, kiedy dzwonisz w jakimś interesie albo z jakimś interesem. Wykorzystanie takich momentów na właśnie tego typu sprawę da ci nie tylko coś, co nazywa się poczuciem dobrze spełnionego obowiązku, ale da ci to także dozę radości. Pomyśl o tym, Ustaw sobie pewne kwestie, przygotuj je. To niewiele trzeba. A kiedy przyjdzie taki moment, będziesz miał, miała jak znalazł. Ale oprócz tego podziel się z innymi tą wiedzą, tymi pomysłami, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci, a zdobywa satysfakcję z czegoś, co nazwiemy czynieniem dobra. Zapraszam Cię do ściągnięcia bezpłatnych, dodatkowych materiałów w opisie filmu. Da Ci to znowu do myślenia, doda Ci do swojego arsenału e, narzędzi, które możesz wykorzystać właśnie wtedy, kiedy przyjdzie na to czas. A na pewno przyjdzie. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału i zapraszam Cię do skorzystania z innych filmów, które być może dodadzą tej radości do Twojej codzienności. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.